No jest, od razu jest rybka. Proszę bardzo, to jest dobra miejscówka. O tak. O tak. A no. Ten naprawdę fajny. Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Jak już po rybach?
No od piątej byłem, nie?
Aha.
Do tego.
Ale coś się udało?
Pierwsze uderzenie miałem, ale na dorożkę szczupaka.
Aha.
Puknął i odbił. A teraz tutaj jak wpływałem do zatoczki, to taki okoń czterdzieści wypiął się.
A. Ostatnio mówiłem, że na szybko, na dwie trzy godziny i zapomniałem podbieraka. Dzisiaj też zapomniałem podbieraka. Ta miejscówka tutaj, którą mam, ona jest taka kameralna. Tutaj płotki sobie na zimę wpływają, a za nią wchodzą okonie. Tam właśnie na drugim brzegu pan na, za, na zapłotką ze spławikiem, a ja spodniobuty pod spodniobutami dosyć grubo się ubrałem, bo trzeba tutaj do wody wejść, żeby coś złowić. Widzę, że drobnica się chlapie. Zaczynam od takiego impakta. Półtora grama główeczka. I próbujemy. Płotka zdaje się jest na miejscu, bo słyszę jakieś pluski, jakieś chlapnięcia od czasu do czasu oczko. Z tej drobnicy tutaj powinno już być pod dostatkiem. A tylko czy okonie będą jej pilnować. Jest, jest, jest pierwszy. U, ale ten to jest. Jest pierwszy, ale taki z tych takich ładnie wybarwionych. Jak to się mówi, jak jest mała ryba, to zawsze jest ładnie wybarwiona. O, ucieka. Jest, o, ten jest fajniejszy. Nie poczułem brania, ale są okonie. Odrobinkę lepszy, ale to jeszcze nie są te takie fajne, które czasami tutaj się łowi. Ale są. Płotki biorą. Pan naprzeciwko złowił właśnie płotkę.
Łowię tak trochę z opadła, ale w toni. Dno jest mocno porośnięte roślinnością. Jak spuszczę do dna, to na pewno będę miał zaraz wjechać traw na końcu. Ale tak próbuję. Tu jest jakieś dwa i pół do trzech metrów maksymalnie miejscami na tej zatoce. Więc półtora grama i e, pozwalam tak opaść właśnie sekunda, dwie i podbijam ją do góry, żeby po prostu nie doszła do dna, do tych roślin. I tak od czasu do czasu zaczepiam już, ale raczej właśnie w toni nad roślinami. Taki opad. Czas od czasu mam takie stuknięcia i teraz właśnie to jest sporo drobnicy i nie wiem, czy to płoteczki, czy jakieś drobne okoniki. <clears throat> Czy mi się drobnica obija o plecionkę. No ale rybki są ewidentnie. Dobra, okonie gonią, weszły, widzę chyba tam głębiej w zatoczkę. No, inaczej okonie, drapieżniki na pewno. Dużo drobnicy całymi stadami się podnosi do góry. Co się goni, idę tam dalej. Nie ma dzisiaj dużo ludzi. Zawsze mogę wrócić na to miejsce. Widzicie, co się dzieje? Idę zapolować na to, co tu goni. Już jest. Już jest coś. Ale to małe jest. No i spadł. Ale był mały. Myślę, że to, co goniło, to było większe. A co to ja mam? Uuu. Właśnie o tym mówiłem. O tym mówiłem. Jest. Jest. O, ten nie będzie taki super mały. Ten będzie chyba taki z tych takich trochę bardziej fotogenicznych. A, dwudziestaczek. Ale to jeszcze nie jest to. Jeszcze nie jest to. Zmykaj, po babcie. Plecionka skacze. Drobnicy jest tutaj pod dostatkiem. Obijają mi się o, o plecionkę.
Idę jeszcze kawałek dalej, ale najpierw, ale najpierw zanim spróbuję innym kolorkiem. Zwykle zaczynam od jakichś perełek jasnych, bo to są zwykle skuteczne przynęty, ale teraz spróbujemy pokombinować z kolorkiem jakimś. O, taki na początek, zielonkawy, a potem jeszcze fioleta jakiegoś spróbuję. Na początek taki mały kajtek, zielonkawy z czerwonym brokatem. No bo ryby są tylko jakieś takie biorą niewielkie i tych brań nie jest jakoś bardzo dużo. Trzeba pokombinować. No. Zawsze można wrócić do przynęty. No tutaj ślizgo. Tutaj miejscówka mi zarosła, ale jakoś tam spróbuję sobie wejść między tymi trzcinkami. Zobaczymy. Coraz mniej ludzi wędkuje. Ale dokąd ja tutaj wejdę? Chociaż parę rzutów stąd oddać. Bo miejscówka zawsze dawa... U, miękko się robi. Dalej nie wejdę. No, szkoda, bo bym sobie przydeptał trochę trzcinek. No, dalej już nie wejdę. Ale spróbuję chociaż dwa razy rzucić tutaj. No jest, od razu jest rybka. Proszę bardzo, to jest dobra miejscówka. No, tylko też taki dwudziestaczek. Będzie większy, to będę miał tutaj kłopocik z wyjęciem. No ale trzeba wejść w krzaki, żeby złowić rybę. No, od razu rzuciłem w jakiegoś badyla. Od razu. To jeszcze raz. Uff, jak tam się, tam gdzie rzuciłem, jak pogoniło teraz. A, no i jest ryba. Ale kurczę, znowu to nie jest jakiś ogromny, ale trochę lepszy. No, troszeczkę lepszy, myślę. Odrobinkę. No, ale czy żeby to takie tam goniły? Mi się wydaje, że tam większe ryby uciekają niż... No, ale biorą. Jest. No, tutaj w tych krzaczorach nie biorą za duże, ale brań jest najwięcej. A może to ten kolorek?
Może wszystko na raz. O, o, teraz branie mocniejsze. I trochę większy. I trochę większy. No zdecydowanie trochę większy. O, o, taki, to, ten już jest fajny. O, i to jest rybka, jakie tutaj się łowi. I to jest rybka, jakie lubię. Już taki dwadzieścia pięć plus. I takie lubię. I takie myślę tutaj właśnie wchodzą i gonią. Pokaż no się ładnie tutaj tak. O. <laughs> Posmyrać go po główce to jest metoda. O. Ależ ty jesteś ślicznota. Dobra. Kolorek, miejsce. Miejscówka trudna, ale są, ależ to są piękne ryby. Hop. I branie fajniejsze, i rybka fajniejsza. Miejscówka tylko taka karkołomna. Ale udało się. Bez podbieraka. Jeszcze nie jest olbrzym, ale... Ale... O, jest następny. I to będzie podobny. Też branie z opadu fajne. Ten będzie podobny, podejrzewam. Tak. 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 Odrobinkę mniejszy, ale podobny. Rzut po rzucie. O, jak głęboko połknął. Dam ja radę to wyjąć? Chyba tak. Dałem radę. No, słuchajcie. Tak to ja lubię. Tak to ja lubię. Za chwileczkę przeniosę się na drugą stronę, żeby tą samą miejscówkę obłowić z innego kąta, bo tam jest zaraz koniec zatoki. I sobie stanę właśnie na końcu zatoczki i będę rzucał w głąb. Myślę, że to też może kilka rybek mi dać. Oglądajcie dalej, to zweryfikujemy wspólnie. Dajcie jakiś komentarz, jak łowicie też okonie. Czy lubicie łowić okonie z brzegu, bo nie zawsze się je łowi tylko z łódki. Myślę, że te statka tutaj, one... <clears throat> statka okoni, no bo płoć jest wszędzie. Czuję po plecionce, że, że ta drobnica jest tutaj na gęsto dosyć. Natomiast te okoniki, one nie są w jednym miejscu. One nie będą stały cały czas w jednym miejscu, przynajmniej jeszcze nie teraz. Tylko one są jakimiś takimi statkami, sobie patrolują i właśnie tutaj złowiłem kilka. I teraz jakby już nie mam brań w każdym rzucie. One mogły sobie odpłynąć gdzieś w, inną, w inny rejon zatoczki. No ale mam nadzieję, że też jeszcze, że też jeszcze wrócą. No ale póki co, patrzcie. Gadu, gadu, a tu ryba. Gadu, gadu, a tu ryba. No z tych takich dwudziestaczków, ale ryba.
A w tych kolorkach, jeszcze w tych liściach, w tych trzcinach, nie? Coś pięknego po prostu, takie kolorowe rybki. Gonitwy, gonitwy. Gonitwy, gonitwy. Zaraz będziemy polować na te gonitwy. No tutaj jest muł. Miękko. Po kolana jestem w mule. O, dalej już nie wejdę. No, z pierwszego opadu wziął i to taki wziął fajniejszy. Ten jest fajniejszy. No, z tych takich, co się przyjemnie holuje i które już troszeczkę hamulca używają w kołowrotku. O tak, o tak, o tak, o tak, o tak. A no. Ten naprawdę fajny. Zobaczcie. Brzegowy okoń. Kapitalny. Jesienny. Pięknie wybarwiony. Wcale nie mały. Ale dają radochę. Ach. Miejsce, przynęta. Zmieniłem kąt podania. Tutaj troszeczkę łatwiej mi się rzuca. Nie mam tyle, nie mam tyle zarośli przed sobą. Jest trochę tych badyli na powierzchni wody i pod samą powierzchnią. No ale dużo łatwiej niż tam w tych trzcinach, a łowię dokładnie. O, następny. I to, o, kolejny fajny. Ten jeszcze większy chyba. O, pań. Jeszcze fajniejszy. A, spadł. Nie. Spadł. O, ten był naprawdę fajny. Ale wiecie jak to jest, te największe spadają. Zawsze jak ryba spadnie, to jest największa. Ale tak właśnie mówiłem, że tutaj chyba mam też za-, zadzior przygięty w haczyku. Częściowo przynajmniej. O, trochę popuszczę jeszcze hamulec. O, żeby miały większą swobodę. Tutaj mogą sobie pozwolić, bo nie mam tych zarośli, tak jak mówiłem. Ale ten był naprawdę fajny. Mógł mieć ponad trzydzieści spokojnie. Kolorek zmieniłem. Już tych brań się pojawiło więcej. Oczywiście w nowym miejscu. No ale też tutaj jakby jest ich po prostu więcej. Więcej tych brań, fajniejsze te ryby. Piękne jesienne łowienie.
Słuchajcie i zobaczcie, no yy, widzieliście mój film o zupie rybnej. No to przecież tutaj mamy po prostu taką samą sytuację, tylko że z brzegu jest zupa rybna, bo tych płotek tutaj wchodzi do tej zatoki zawsze dużo i te okonie za nią podchodzą. Na początku brały małe, od czasu do czasu oczywiście trafiają się małe, no ale teraz fajne ryby już się pokazały, siadły, wzięły. No jestem nad wodą ile godzinę, może półtorej. Jeżeli się pojawia wędkarska teoria, to trzeba z niej korzystać. O, jest branie i to fajniejsza rybka. Fajnie wyczuwalne, puknął. I nie jest brzydki. Nie jest brzydki, nie jest brzydki. Nie jest ogromny, ale też już dwadzieścia z układem. O, wypiął się fajnie, do kamery był. Słuchajcie, no trzeba, teorię trzeba weryfikować. Trzeba sprawdzać, jak się nie sprawdzają, to próbować wyciągać wnioski. Kolejny niebrzydki, kolejny niebrzydki, trochę, o, trochę się w, w roślinki zaplątał. No, dlatego myślałem, że taki niebrzydki, ale ten taki dwudziestaczek. Puszczaj i uciekaj. Po babcie. No, chyba ten kolorek też robi robotę. No, maluszek. Jest. Kolejny rzut, ale ten jest większy. Ten już nie jest maluszek. Ten już nie jest maluszek. No. Ha, ha, ha. Ale fajnie, jak ja to lubię. Ja się sam nastroszył, nie trzeba go głaskać ani nic. No kapitalny. Gumę mi masakrują, zaraz mi się skończy guma, nie wiem, czy mam taką drugą. <laughs> Idziemy kombinować. Po prostu sprawdzać, czy inne też są dobre. Na razie jeszcze tą. O, tam gonitwy, gonitwy. Są, trzymają się, podchodzą, krążą sobie po tej zatoczce. Jest stołówka, jest są okonie. No niektóre brania są takie, że czuć w opadzie pstryk. Niektóre są tak delikatne, że ich nie czuję. A tą plecioneczkę mam tak cieniutką. Jest chyba zero zero sześć albo zero zero siedem, że nie, też jej nie widzę. A co to? A nie, to, to badylek jakiś. Nie widzę jej tutaj pod światełko, tak żeby bardzo cały czas obserwować. Jest jakaś z AliExpress, więc ona też straciła już swoją barwę taką zielonkawą, kontrastową. No ale tak czy inaczej, jak widzicie, ryby łowię. No nie brzydki.
Ach, przyjemny. Choć nie całkiem duży. O Jezu, a cóż tam się stało? No może być tak, że też szczupak tutaj jakiś chodził. Takie gonitwy to. Albo większe okonie. Idą do mnie. Wydaje, że tam jest miejscówka jeszcze z tamtej strony zatoki, w której stał pan z żywcem, ale chyba go już nie ma. Mi się wydaje, że jeszcze tam podejdę i tam spróbuję. Może będę miał te gonitwy w zasięgu rzutu. Ostatnie trzy rzuty tutaj. Jest, ale to malacz. Jest, ale to malacz. Słońce wychodzi. Możliwe, że odetnie te ryby zaraz. Korzystam z ostatnich chwil. Jest jeszcze jeden. Odrobinkę taki. Ale tylko odrobinkę większy. No proszę, jakie gonitwy przede mną. To podrzucamy im w te gonitwy. Jest. Podrzucony, ale kurczę, mały, mały. Mały. Mówiłem, że tutaj drobnicy jest dużo, to zobaczcie. Takie sytuacje też się zdarzają. Na takim czymś te okonie żerują. Ten chyba będzie odrobinę większy. Fajne branie z opadu. Tak, tak, ten będzie odrobinkę większy. Taki już walczak. A jeszcze rośliny mu pomagają. No, ten tak. Takie lubię, takie lubię. Przydałby się jeszcze taki trzydzieści plus, pod czterdzieści. Zdarzały mi się tutaj takie. Bardziej takie trzydzieści plus niż pod czterdzieści, ale marzę o takim pod czterdzieści albo powyżej czterdzieści. Z brzegu. Byłoby coś, nie?
No, jakiś taki fajniejszy chyba. Idzie mi. No, ten jest fajny, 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 fajny. Fajny znowu. Już myślałem, że zmienić przynętę. Wróciłem do samochodu. Skończyłem. Trochę okoni połowiłem, ale mam zgryz. Jeżeli oglądacie końcówkę tego filmu, to znaczy, że miałem szczęście. Bo po ostatniej rybie kamera wyświetliła mi błąd karty pamięci. I teraz nie wiem, czy ten błąd karty pamięci przerwał mi nagrywanie, ale odzyskam filmy, które nagrałem, czy po prostu wszystko poszło z dzisiaj się kochać. No, ale jeżeli oglądacie, to znaczy, że się udało. Dwie i pół godziny, kilkanaście okoni, w tym kilka takich całkiem przyjemnych jesienne okonie z brzegu. Dzięki, trzymajcie się. Do następnego.